Nazywam się Oliwia Domakalska, uczęszczam do Chemika i uczę się tu gotować.
Nazywam się Nikola Włodarczyk, chodzę do klasy pierwszej T Z. Trafiłam do Chemika, bo bardzo lubiłam y, gotowanie i patrzyłam na opinie i przed tym, jak tutaj przyszłam, y, pisałam do koleżanki, która mi streściła, y, jak to mniej więcej wygląda. No i powiedziała, że, są, że jest bardzo miła atmosfera, że są y, super nauczyciele.
Słyszałam bardzo dobre opinie, że jest tu y, świetna atmosfera i że nauczyciele są bardzo w porządku.
Teraz jesteśmy w pracowni gastronomicznej, w której uczymy się gotować. Tutaj liczy się y, praktyka, której się uczymy na zajęciach y, zawodowych. Uczymy się w pracowniach oraz na przykład w restauracjach y, w ramach praktyki miesięcznej.
Chemik jest to szkoła techniczna, w której wielki nacisk jest na praktykę. Uczę się nowych, y, gotowania nowych potraw. Dzięki tej szkole mogę znaleźć swoją wymarzoną pracę i rozwijam swoje pasje.
Poza y, lekcjami praktycznymi możemy brać udział w różnych projektach, które y, organizuje szkoła.
W Chemiku są różne praktyki, kursy y, i wyjeżdża się na róż, różne staże za granicę.
Możemy wyjechać na staż na przykład do Niemiec albo do Włoch.
W Chemiku jest y, fajne to, że jest y, pomoc ze strony nauczycieli i jest fajna atmosfera i poznałam tu wiele wspaniałych osób.
W Chemiku jest bardzo dużo fajnych nauczycieli, którzy zawsze chcą nam pomóc. Jak przyszłam do tej szkoły, poznałam bardzo dużo wspaniałych osób.
Polecam Wam Chemika!
Polecam Wam Chemika.